Lubię zapach papieru. <laughs> Pewnie zastanawiacie się, co to jest za wielka sterta papieru. Nie, wcale nie zajmuję się obecnie sortowaniem śmieci. To przede wszystkim ziny z ostatniego dnia komiksu. Czemu właściwie mówię o ostatnim dniu komiksu? Ano dlatego, że takie ziny, czyli darmowe, krótkie komiksy, możemy dostać już w piątek dwudziestego pierwszego lutego i sobotę dwudziestego drugiego lutego tego roku w Katowicach podczas Niech żyje komiks i ilustracja. Jest to impreza ze wstępem wolnym. Będziecie mogli spotkać się między innymi z czterdziestoma wydawcami. Na ich stoiskach będzie można szperać i w nowościach, i zdobyć komiksowe ziny, czy komiksy, które czasami bywają rarytasami, bo są to y, ostatnie sztuki, rysunkowe unikaty, plansze komiksowe, no i masę, masę gadżetów od twórców i wydawców komiksu. Będą także niektórzy y, autorzy komiksów. Podczas tych spotkań odbędą się także bardzo ciekawe warsztaty, między innymi tworzenie własnej książki, jak stworzyć dodatek komiksowy, poradnik właśnie Bereniki Kołomyckiej. I to jest skierowane głównie dla dzieci, więc myślę, że rodziny z dziećmi byłyby bardzo zainteresowane taką te- tematyką. Dzieci będą mogły też stworzyć własny komiks pod okiem Łukasza Kowalczuka. Jeśli chcieliście wiedzieć, jacy wystawcy będą na spotkaniu, to będzie to między innymi Kultura Gniewu, Planeta Komiksów, Team of Comics, Cream Comics, Słowobraz, Tiatta będzie miała swoje mangi, Ultimate, Ciut Zin, Nonstop Comics, który bardzo kocham, Wydawnictwo dwadzieścia trzy, które w tym roku naprawdę będzie miało bardzo ciekawe nowości, Marginesy, Ongryz i Mandioca, która też naprawdę zaskakuje mnie zawsze swoimi brazylijskimi klimatami. Żeby nie było, mam jeszcze coś ciekawego dla Was. O, coś takiego. Niespodzianka. Miejmy nadzieję, że ten komiks też będzie podczas spotkania. Będzie i to jest jeden z ciekawszych komiksów, jakie wiem, że są na rynku. Od Kultury Gniewu. Miałam już na niego ochotę. Ubiegli mnie. Śmiech i śmierć Adriana Tomine. No, będzie co czytać. Czekajcie na recenzję. <laughs> Dobra, zobaczymy, co z tego pójdzie.